Jedno.
I już czytam. Odczuwanie bólu wymaga wymiany informacji pomiędzy różnymi regionami mózgu.
Śniadowy.
Badacze z Ludwig Maximilians Universität München i University of Oxford badali, jak wykonywanie operacji myślowych wpływa na subiektywną percepcję bólu. Dwudziestu uczestników badania poddano bolesnemu zimnemu bodźcowi i polecono jedną z trzech strategii odwracających uwagę od...
Czy Sylwia nie odezwała, widzisz? Co? Czy Sylwia nie odezwała?
Olenko, wycisz mikrofon, bo słyszymy ciebie, a ty chyba nie do nas mówisz. <laughs> I te trzy strategie, to pierwsze to było liczenie w dół od tysiąca co siedem. No tak troszkę trudno, tak co siedem odliczać w dół, ale jednak chodzi o to odliczanie wstecz. Druga metoda, myślenie o czymś przyjemnym lub pięknym. I trzecia, wmawianie sobie, czyli stosowanie autosugestii, że doświadczany ból nie jest tak silny. Podczas eksperymentu aktywność neuronów w mózgu była rejestrowana za pomocą urządzenia M R I. Liczenie okazało się najskuteczniejsze w uśmierzaniu bólu. No niesamowite. U niektórych uczestników zmniejszając subiektywne odczuwanie natężenia bólu aż o pięćdziesiąt procent. Badacze sugerują, że skuteczność jest związana z koordynacją pracy wielu części mózgu. Także to jest taki artykuł tu <laughs> z Angory i co tutaj dużo mówić. Skoro badacze to już przebadali i osiągnęli takie spektakularne wyniki, to znaczy, że to jest rzeczywiście prawda. Nie wiem, kto z Was stosuje sunię. O, cześć Alinko, cześć, cześć. Wiem, że Ty stosujesz. Powiedz mi od dawna i czy to ma na Ciebie jakiś wpływ? Coś zauważyłaś? <laughs> Do Ciebie, Alinko, mówię.
A ja?
No.
<laughs> Tak. Ja jeszcze zbyt mało w ogóle robię, bo jak gdyby do końca może nie jestem na tyle świadoma, ale powiem Ci, że właściwe oddychanie ma bardzo duże znaczenie dla naszego zdrowia.
Tak, ale w momencie, kiedy zaczynasz stosować tą metodę, to czujesz jakąś zmianę u siebie? W samopoczuciu?
Przede wszystkim spokój, spokój. Od, wszystko zaczyna się od takiego spokoju. Jak zaczynamy sami oddychać prawidłowo, to wtedy mamy we, czujemy wewnątrz taki spokój i relaks.
Tak, ja sama przyznam się, stosuję tą metodę, jak nie mogę zasnąć, jak miałam dzień pełen wrażeń, albo jestem czasami może jakoś poddenerwowana, jak zaczynam odliczać wstecz, to momentalnie zasypiam i czuję się zrelaksowana, chociaż my nie mówimy, żeby metodę Suni stosować przed snem, tylko raczej w ciągu dnia, bo ona ma doprowadzić do, do relaksu, do wyciszenia. No a jak zaczniemy to stosować tylko przed snem, to bardzo krótko będziemy to robić, bo <laughs> szybko uśniemy. Celem naszego dzisiejszego spotkania jest streszczenie wczorajszego spotkania z doktorem Limem. Jak to wyglądało? No niektórzy byli już z nami wczoraj z, z tych osób, które... Cześć, cześć Jadwiga. Z tych osób, które są, wy byliście, podejrzewam, Jadziu, z nami.
Cześć, cześć, cześć. Tak, byliśmy.
Byliście. Na pewno po części coś zrozumieliście.
Tak.
Może powiedz, czy cokolwiek wam się udało zrozumieć z tego wczorajszego spotkania? Jadziu?
Na pewno ciebie. Na pewno ciebie, to co przekazywałaś.
Tak.
Natomiast zrozumiałam i zapamiętałam, że jeżeli chodzi o tą metodę relaksacji, że od dziewiętnastu, od dziewięciu liczymy do zera, tak?
Tak, tak.
dziewiętnastu, od dziewięćdziesięciu i dalej nic nie zrozumiałam. Więcej się, bo nie znamy angielskiego pojedynka.
Tak, tak. Chodzi o to, że stosujemy to w ciągu dnia, znajdujemy sobie spokojne miejsce i zaczynamy odliczać. I początkowo jest to odliczanie od dziewięciu. Każdy wydech odliczamy, czyli dziewięć, potem kolejny wydech osiem, siedem. Liczymy każdy wydech. I co się wówczas dzieje? Wówczas nasz oddech się reguluje. Zaczynamy oddychać miarowo i kontrolujemy nasz oddech. Co się wówczas dzieje? Relaksujemy się, bo nasz umysł jest połączony z naszym ciałem, to wszystko jest jedną całością, tak? Mózg, ciało i, i gdy zaczynamy tak miarowo odliczać, to wchodzimy w stan relaksu. Ja przytoczę Wam te pytania, które były wczoraj zadawane i to, co ludzie odpowiadali, żeby Wam wyjaśnić, żeby tak już każdy miał świadomość, o co chodziło w tym spotkaniu. No na początku wystąpił nasz lider Laszlo Koczo, który w kilku zdaniach powiedział, że sam stosuje metodę Suni od dawna i że na niego to działa. Powiedział, że warto stosować ją codziennie.
I warto się na tym skupić, tak jak on się skupia na M L M-ie, bo tylko wówczas są efekty, gdy się na czymś skupimy. I jeśli robimy to każdego dnia. Wyraził przekonanie, że jeśli wszyscy będziemy stosowali metodę Suni, to również będziemy mieli dobre efekty, nie tylko w osiąganiu stanu relaksu, ale również w naszej, no, działalności biznesowej. Pierwsze pytanie panu doktorowi Limowi zadała liderka z Węgier, Judith Keseru, może ją pamiętacie, i powiedziała tak, że no każdy z nas jest autorem swojego życia i jak Sunya może bardziej wpłynąć na to, abyśmy byli lepszymi autorami swojego życia. Bo my jesteśmy zaprogramowani i cały czas podążamy według określonych programów w życiu. Więc pan doktor Lim odpowiedział, że nasz umysł i ciało są ze sobą ściśle powiązane i gdy zaczynamy stosować sunię, to też zaczynamy bardziej jasno myśleć, nasz umysł staje się bardziej klarowny i sami zaczynamy lepiej rozumieć nasze życie, to co nas otacza, mamy lepszą percepcję świata i możemy wówczas łatwiej odróżnić te dobre rzeczy od złych. Bardzo lubię to powiedzenie pana <laughs> doktora Lima, może wy też to znacie, że każda porażka jest matką sukcesu. Wielokrotnie doktor Lim powtarza, że osiemdziesiąt procent naszych działań to niestety są jakieś porażki pewnego rodzaju, ale jeśli dużo działamy, jeśli jesteśmy aktywni, to te pozostałe dwadzieścia procent powoduje to, że dochodzimy do sukcesu. Więc jeśli jesteśmy aktywni, to wystarczy te dwadzieścia procent, żeby dojść do dobrych wyników. I to musimy sobie uzmysłowić, że w naszym życiu jest więcej porażek, ale jeśli my się nastawiamy na to, że to jest naturalne, to cały czas idziemy do przodu. I kiedy stosujemy sunię, to nasz umysł lepiej pracuje, więc sami świadomie lepiej będziemy mogli <laughs> zaprogramować swoje życie, swoje działania i będziemy mieli więcej energii, aby cały czas na dobre, żeby umieć odróżnić te rzeczy, które nam sprzyjają, od tych, które nam nie służą.
Drugie pytanie, momencik tylko wpuszczę tu do pokoju. Kliknęłam po kolei. Drugie pytanie było od pana Antonio z Hiszpanii. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, to powiem wam, że jest to szef marketingu, pan Antonio. I zadał pytanie, jak powinniśmy stosować sunię? Czy powinniśmy gdzieś w odosobnieniu sami, czy raczej między ludźmi, że, czy to nie przeszkadza? I odpowiedź była taka, że na początku, w tym stadium wstępnym, powinniśmy rzeczywiście wybierać sobie takie spokojne miejsca, gdzie jest cisza. Wówczas lepiej będziemy mogli się zrelaksować i nasz umysł szybciej się wyzeruje. Trudno będzie nam od początku stosować sunię w miejscach zatłoczonych, tam gdzie jest dużo hałasu, dużo zgiełku, więc na początku stopień podstawowy to staramy się stosować tą metodę w ciszy. A gdy już jesteśmy troszkę bardziej zaawansowani, to nie przeszkadza nam to, żebyśmy to robili gdzieś w pracy, w ciągu dnia, w mieście, tam gdzie musimy się dostosować do, do środowiska i do naszego otoczenia. Trzecie pytanie dotyczyło pozycji, w jakiej medytujemy, w jakiej stosujemy sunię. I taka była, no, było, było pytanie, że ludzie, którzy siedzą, często narzekają, że mają ból pleców, że często się zdarza, że, że bolą ich plecy. I doktor Lim odpowiedział, że <laughs> dzieje się tak, gdy przyjmujemy niewłaściwą pozycję i on zaleca podłożenie sobie pod pośladki jakiejś takiej poduszki, żeby w momencie, kiedy siedzimy, żeby nasz kręgosłup był wyprostowany. Bo kiedy tego nie mamy podparcia, to zaczynamy się przechylać na jedną i drugą stronę i nie mamy tej stabilności. Dlatego zaleca podłożyć sobie pod pośladki jakąś poduszkę i to powinno pomóc. Są takie specjalne, dla ci, co uprawiają jogę, to wiedzą, są takie specjalne podkładki, można też taką profesjonalną sobie zakupić. Ale zwrócił też uwagę, że bóle pleców mogą się wiązać z problemem z nerkami, więc trzeba również to skontrolować.
Kolejne pytanie było od um, liderów z Włoch, bo przeważnie było tak, że był country manager i lider. I to pytanie brzmiało tak, że czym się różni medytacja, znaczy czy medytacja i inteligencja <laughs> są w jakiś sposób ze sobą powiązane? Takie było pytanie, co to jest inteligencja i jak Sunya, czyli jak ta metoda medytacji może tu mieć wpływ. Więc pan doktor Lim wytłumaczył, że inteligencja polega na tym, na zdolności do twórczego myślenia, do pamiętania, do analizowania faktów, a poprzez Sunię te procesy nam się poprawiają, czyli lepiej myślimy w sposób bardziej klarowny, lepiej analizujemy problemy i lepiej wszystko zapamiętujemy. Dlatego no, jest to również dobra metoda, jak może w szkole mieliście dzieci swoje, posyłaliście na przykład na szachy. One też tam musiały się skupić. Tak jak mój syn <laughs> chodził na szachy, ja się potem zastanawiałam, dlaczego on ma takie dobre wyniki w nauce. Czy dlatego, że gra w szachy, czy po prostu dlatego, że jest zdolny. Ale jestem przekonana, że właśnie ta umiejętność skupiania się w określonym momencie, bardzo silna koncentracja sprzyja rozwojowi inteligencji. I, i dlatego też to, że pobudzamy swój mózg poprzez metodę Sunyi, tak samo wpływamy na naszą inteligencję na sto procent. I tak jak doktor Lim mówił również o sobie, bo sam stosuje tę metodę już od dawien dawna i tak jak kiedyś w szkole nie był zbyt dobrym uczniem, ale kiedy zaczął stosować metodę Sunyi, to był najlepszy. Więc na jego przykładzie możemy to zobaczyć, że to rzeczywiście działa. Swietłana zadała pytanie piąte. Swietłana Gold Diamond ze Słowacji zapytała, co tutaj zrobić, gdy nie możemy się skupić i podczas stosowania Sunyi ciągle tylko myślimy i nie możemy przestać myśleć. Odpowiedź była bardzo prosta. Doktor Lim powiedział, nie skupiaj się na myśleniu, tylko skup się na liczeniu. <laughs> Ci, co, ci, co stosowali Sunię, no to chyba wiedzą, że tak to się dzieje. Kiedy my się skupiamy na liczeniu i rzeczywiście myślimy liczymy po kolei, czyli od trzydziestu chociażby trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, to wszystkie inne myśli się rozpraszają, ale jeśli będziemy skupiać się na tym, że te myśli gdzieś tam są w naszej głowie, no to one się prawdopodobnie pojawią. To na zasadzie, jakbyśmy powiedzieli, tylko nie myśl o zielonym słoniu. Co się stanie? Od razu pomyślimy o tym zielon-, zielonym słoniu. I tutaj podobnie, jeśli będziemy myśleć o tym, żeby nie myśleć, <laughs> no to będziemy myśleć i będziemy się skupiać na tych myślach, które nas cały czas gdzieś tam atakują, te, te myśli. To mogą być myśli rozpraszające, jakieś myśli związane z niepokojem, z agresją, więc powinniśmy skupić się na odliczaniu i wówczas, tak jak woda, doktor Lim przyrównał to do wody, kiedy woda jest zmącona i ją postawimy, to po jakimś czasie ten cały osad osiądzie i ona będzie spokojna, krystaliczna. Tak samo z naszymi myślami. Kiedy skupimy się na wyzerowaniu naszych myśli, na tym, żeby przestać myśleć, w sensie skupić się na odliczaniu, to nasze myślenie się automatycznie wyzeruje i będziemy dużo bardziej spokojni i tak jak właśnie doktor Lim mówi, że jest przykładem na to, że jest człowiekiem bardzo pogodnym. Wiele osób go pyta, jak on to robi, bo jest szefem ogromnej firmy. A jak widzicie, to jest zawsze uśmiechnięty, zawsze pogodny i mówi, że to jest zasługa Sunyi. Kolejne pytanie, numer sześć, było zadane przez Alenę Chlawicową z Czech i ona chciała się dowiedzieć, czym się różni Sunya Center od Sunya Retreat, czyli Sunya taka odnowa jakby, dwa rodzaje. I różnica jest taka, że centrum Sunyi może być wszędzie, w każdym miejscu, czy też w domu, czy na jakiejś sali, obojętnie, to od was tylko zależy. I podkreślamy, że to nie jest żadna praktyka religijna i nie ma w takich miejscach żadnych pomników, żadnych figur, żadnych świętych, bo to nie ma żadnego powiązania z żadną religią, bo w religii musi być po pierwsze no, osoba, w którą się wierzy, Bóg, po drugie musi być to królestwo, no i miejsce wyznawania tego kultu. Tutaj nie ma czegoś takiego. My tylko odliczamy, żeby wyzerować swój umysł.
I jeśli mówiliśmy o tym Centrum Odnowy, o tym retreat Sunya, to okazuje się, że są szerokie plany, że tak jak w Malezji jest przecudowne Centrum Sunya, ja tam jeszcze nie byłam, ale widziałam film, w środku lasu jest wybudowany piękny ośrodek, gdzie przyjeżdża się na dwa, trzy dni, aby się zrelaksować, gdzie są tacy nauczyciele, to jest zupełnie coś innego niż takie zwykłe centrum Suni. I doktor Lim planuje kupa, kupić teren gdzieś w Europie, jeszcze nie jest powiedziane dokładnie gdzie, czy to Bułgaria, Czechy, czy, czy gdziekolwiek, tam gdzie będzie ładne miejsce, też gdzieś w lesie najlepiej. I tam planuje wybudować piękny ośrodek, gdzie będzie można przyjechać na dwa, trzy dni, ale do tego jest potrzebne jeszcze wyszkolenie nauczycieli, no i znalezienie takiego miejsca. Ale na pewno są takie plany, żeby to zrobić. Siódme pytanie to ja osobiście zadawałam doktorowi Limowi. Przyznam się, że byłam zestresowana, no bo no, język angielski nie jest moim takim ojczystym językiem i bałam się, że być może <laughs> nie zrozumiem w pełni odpowiedzi, ale na szczęście wszystko zrozumiałam. Pytanie dotyczyło, jak Sunya wpływa na naszą wewnętrzną ekologię. W języku polskim, no z tą ekologią to tak troszkę miałam wątpliwość, jak to przetłumaczyć, no bo nie mówimy o naszym organizmie jako o wewnętrznej ekologii, no ale chodziło o to, jak Sunya wpływa na nasz wewnętrzny stan organizmu. I, i doktor Lim powiedział, że to jest bardzo dobre pytanie, bo w naszym organizmie mamy bardzo dużo różnych systemów. System oddechowy, system trawienny, system krwionośny. To wszystko się składa na tą naszą wewnętrzną ekologię. I oddychanie, sam proces oddychania bardzo silnie wpływa na pozostałe nasze układy, czyli zarówno na układ krwionośny, na układ trawienny, dlatego że my jesteśmy nierozłączną całością i cały czas oddychając wpływamy na nasz cały, cały układ, na, na ca-, nasz cały organizm. I, i, pan, i doktor Lim mówił, że jest bardzo dużo już opinii pozytywnych z, z różnych stron świata, że nie tylko na niego tak to dobrze, dobrze działa, ale na wiele, wiele osób metoda Suni bardzo dobrze wpływa.
Kolejne pytanie pochodziło od Greków. Grec, Grecy zapytali, jak sunia wpływa na globalny pokój. No bo właśnie doktor Lim mówi, że jego wizją jest zdrowie i ogólnie dobrostan poprzez podawanie suplementów, ale tutaj mamy jeszcze ogólny pokój i dobrobyt, który możemy osiągnąć poprzez sunię. I chodzi o to, że w Suni nie mamy żadnych podziałów, są ludzie różnych wyznań i przez to, że wszyscy są zrównani, nie wyróżniamy nikogo, nie potępiamy od żadnej religii tutaj, no, nikogo nie krytykujemy, więc każdy może to praktykować i tak jak wiecie, D X N jest już w stu dziewięćdziesięciu krajach. Stosując sunię, możemy wszyscy się zjednoczyć i żeby był ten pokój, powinniśmy to stosować i praktykować, niezależnie od tego miejsca, gdzie jesteśmy, możemy to wszyscy robić i cieszyć się z efektów. To sprzyja naszemu dobremu samopoczuciu. Kolejne pytanie było, momencik, tu. Paulinka pytała z, z Anglii, jak, co, co doktor Lim poleca nowym członkom w D X N? Może tak nie do końca było bezpośrednio z Sunią związane, ale takie pytanie padło. To jest bardzo ważne pytanie, dlatego że wiele osób, które się przyłącza do naszej firmy, no, nie wie, z jakimi emocjami się spotka. I od razu chcieliśmy powiedzieć, że no, na początku, kiedy się coś robi, to um, spotyka się z różnymi przeszkodami, z różnymi obawami. I tak jak do, doktor Lim mówi, że um, nie ma tutaj ideałów w świecie. Sam świat nie jest perfekcyjny, dlatego no, na początku, kiedy coś zaczynamy robić, to też na pewno będziemy nieperfekcyjni, ale nie ma co się tym przejmować, bo tutaj im więcej działamy, tym stajemy się coraz lepsi w naszym działaniu i no, rada była taka, żeby się nie przejmować, że na tej drodze do sukcesu jest wiele porażek, żeby to zaakceptować, ale żeby się nie rozglądać na prawo i na lewo. Jeśli się skupimy na jednym kierunku, to pójdziemy do przodu i to się wszystko sprawdza, bo mam wiele osób, które rozglądają się na boki i cały czas są w tym samym miejscu. A tak jak na przykład Alinka, która jest z nami, patrzy prosto i idzie do przodu, osiąga coraz większe sukcesy.
Więc nie obawiajmy się tych złych emocji. Sunya służy nam temu, aby zresetować umysł, zresetować te emocje i kiedy popełnimy błąd, to po prostu zróbmy coś ponownie, chociaż może warto się zastanowić i zrobić to w inny sposób. A jeśli coś zrobimy i to nam się uda, no to powtarzajmy, róbmy to, co nam przynosi efekty. To były te pytania, które były zadawane przez liderów. Potem jeszcze były pytania dodatkowe. Było pytanie odnośnie tego, kiedy najlepiej stosować sunię. No i była taka odpowiedź, że nie ma takich określonych por, ale no, żeby tego nie robić po kąpieli i po intensywnych ćwiczeniach. Nie wiem dlaczego, ale <laughs> taka była odpowiedź. I jeszcze było pytanie odnośnie ćwiczeń, jakie ćwiczenia należy stosować przed sunią. Więc są takie ćwiczenia, podnosimy ręce w górę, w dół, ale to wszystko możecie sobie obejrzeć, bo jest nagranie i te ćwiczenia, które pan Czerna pokazuje na tym wideo, które no, wczoraj było nagrane, tam możecie wszystko sobie zobaczyć. Myślę, że za chwilę może nas wylogować, więc jak ktoś by chciał, może się jeszcze ponownie zalogować. Ja ze swej strony polecam Wam stosowanie tej metody, dlatego że jest bardzo prosta, na mnie działa. Autentycznie ile razy już stosowałam, to za każdym razem czuję efekt. I myślę, że powinniśmy coś fajnego razem stworzyć. Może powinniśmy gdzieś tutaj do Polski pana Lima zaprosić, może by w Polsce znalazł takie tereny. Przecież Polska słynie z tego, że mamy piękne lasy, piękne zielone tereny. Może macie jakieś pytania? Jestem otwarta, żeby odpowiadać na pytania. A jeszcze tylko zaproszę Was na dwudziestego pierwszego, bo zapomnę, <laughs> dwudziestego pierwszego, czyli za dwa dni, o godzinie dwudziestej będzie webinar na temat Andro G, to jest nowy suplement, który wchodzi do Europy. To będzie webinar tłumaczony z języka włoskiego, bo tam mają piękną prezentację. Będzie z tłumaczeniem na język polski. Czy macie jakieś pytania odnośnie Suni albo jeszcze innych tematów?
Ja polecam Wam stronkę doktora Lima na Facebooku, tam regularnie pojawiają się nowe nagrania i stwierdziłam, że niektóre z nich będę tłumaczyła i będziemy się spotykać, żeby Wam to wszystko przybliżyć, bo nie chodzi o to, aby <laughs> słowo w słowo to przetłumaczyć, ale sens, bo to są bardzo pouczające historie. To, to jak on opowiada o tym, jak powstała firma, jakie były różnego rodzaju problemy. No i patrzcie, z takiej małej firmy powstała firma o zasięgu międzynarodowym na sto dziewięćdziesiąt krajów świata i na piętnastym miejscu w świecie. Więc Sunya jest jedną z metod, gdzie możemy zachęcić ludzi do współpracy, bo każdy w dzisiejszych czasach chce się zrelaksować. Do tego, jeśli wypije naszą kawę i weźmie sobie lwią grzywę, <laughs> Lion's Mane, czyli soplówka jeżowata, no to ten relaks już będzie pełen. Ja do Was apeluję, żebyście nie wpadali w panikę, bo ten wirus, który obecnie się szerzy, no to on może ma dużą zaraźliwość, ale no nie jest wysoka śmiertelność. Chodzi o to, aby się ustrzec i aby nie dopuścić, żeby on się przedostał do płuc. Jeśli my spożywamy regularnie suplementy, to wzmacniamy na tyle swój układ immunologiczny, a stosując sunię również wzmacniamy.